Jeżeli szukasz informacji na ten temat, znajdziesz je w poradniku, który znajduje się w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie informacje oraz tajniki hodowli. Hodowla, zespół zabiegów i procesów w wytwarzanych sztucznie optymalnych warunkach dla rozwoju hodowanego zwierzęcia bądź rośliny, mający na celu otrzymanie w warunkach stworzonych przez człowieka organizmów żywych, np. doświadczalnych w nauce. Hodowla uszlachetniająca ma na celu otrzymanie bardziej wartościowych pod względem genetycznym i komercyjnym odmian albo ras. Inaczej można hodowlę uszlachetniającą określić jako świadome działanie człowieka mające na celu poprawę populacji genetycznej zwierząt, aby pokolenie potomne było lepsze od pokolenia rodzicielskiego. Ryby przetwarzają bezużyteczne, z punktu widzenia człowieka, rośliny i zwierzęta wodne na wartościowe dla niego mięso. Są wykorzystywane na całym świecie w celach konsumpcyjnych, przemysłowych oraz rekreacyjno-poznawczych. Konsumpcja, pożywienie. Od najdawniejszych czasów ryby są jednym z podstawowych składników pożywienia człowieka. Rybie mięso jest łatwo przyswajalne i wartościowe pod względem odżywczym. Zawiera wysokiej jakości białko, jod, fosfor, potas, wapń oraz witaminy A i D. Przemysł. Dostarczają surowca dla przemysłu rybnego, farmaceutycznego, do produkcji nawozów, klejów, karmy dla zwierząt i innych, np. z łusek uklei produkowano sztuczne perły i inne tanie imitacje klejnotów. Akwarystyka. Stanowią obiekt badań naukowców, laboratoria, ośrodki naukowe, są prezentowane w akwariach publicznych, hodowane w akwariach prywatnych. Istnieje wiele firm wyspecjalizowanych w poławianiu, hodowli i dystrybucji ryb akwariowych. Wędkarstwo, popularny na całym świecie rodzaj hobby i sportu polegający na łowieniu ryb przy pomocy wędki. Są bioindykatorami czystości wód, np. pstrąg potokowy i sieja. Zagrożenia. Odmienne środowiska, w jakich żyją ludzie i ryby, nie zmniejszają faktu, że wzajemnie mogą być dla siebie zagrożeniem. Zagrożenia dla człowieka. Niebezpieczeństwo pogryzienia. Wiele gatunków dużych, drapieżnych ryb, rekiny, barrakudy, jest zdolnych do zaatakowania człowieka, który z ich punktu widzenia naruszył ich terytorium, np. podczas kąpieli. Niebezpieczeństwo zatrucia. Mięso ryb jest uważane za smaczne i zdrowe, jednak istnieją gatunki, a nawet całe rodziny ryb, których mięso jest dla człowieka śmiertelnie trujące, taki fugu, rozdymkokształtne. Inne natomiast są wyposażone w kolce połączone z gruczołem jadowym, skorpenokształtne. Zagrożenia dla ryb.
Przełowienie, nadmierna, niekontrolowana eksploatacja łowisk, zatrucie środowiska, ograniczanie obszaru występowania gatunków poprzez pogarszanie parametrów wody. Hodowla ryb jest główną formą akwakultury, podczas gdy inne metody mogą podlegać marikultury. Hodowla ryb obejmuje podnoszenie ryb na rynku w zbiornikach lub zamkniętych, zwykle w odniesieniu do żywności. Placówka, która uwalnia młodych ryb na wolność w ramach rybołówstwa rekreacyjnego lub uzupełnienie liczby naturalnej gatunku jest powszechnie określany jako wylęgarnia ryb. Na całym świecie, najważniejsze gatunki ryb stosowane w hodowli ryb to karp, łosoś, tilapia i sum. 1 Istnieje rosnące zapotrzebowanie na ryby i białka, co spowodowało powszechne przełowienia w dzikich łowisk. Hodowla ryb oferuje marketerom rybne innego źródła. Jednak hodowla ryby mięsożerne, takie jak łosoś, nie zawsze zmniejszyć presję na dzikich łowiskach. Od mięsożernych ryb hodowlanych są zazwyczaj podawane mączkę rybną i olej rybny wyodrębnione z dzikich pasz ryb. Globalne powraca do hodowli ryb nagrane przez FAO w 2008 roku wyniosła 33 800 000 ton. Wartości około 60 miliardów US dolar. Obszerne akwakultury Aquaboy, norweski przewoźnik żywe ryby używane do obsługi Marine Harvest hodowli ryb na zachodnim wybrzeżu Szkocji. Ograniczenie wzrostu jest tu dostępny dostaw żywności przez źródła naturalne. Powszechnie zooplanktonu karmienie pelagicznych glonów lub dennych zwierząt, takich jak skorupiaki i mięczaki. Tilapia paszowych bezpośrednio na filtr gatunków fitoplanktonu, które umożliwia zwiększenie produkcji. Produkcji fotosyntezy może być zwiększona przez nawożenie wody staw z mieszanek nawozów sztucznych, takich jak potasu, fosfor, azot i mikroelementów. Ponieważ większość ryby są mięsożerne, zajmują wyższe miejsce w łańcuchu pokarmowym, a zatem jedynie niewielki ułamek pierwotnej produkcji fotosyntezy, zwykle 1%, zostanie przekształcony w zbiorach stanie ryb. Inną kwestią jest ryzyko zakwity glonów. Kiedy temperatury, substancji odżywczych i dostępne światło słoneczne są optymalne dla wzrostu glonów, alg pomnożyć ich biomasy w nadzwyczajnym tempie, w końcu prowadzi do wyczerpania dostępnych składników odżywczych i późniejszej diof. Gnijącej biomasy glonów będzie wyczerpywać tlenu w wodzie stawu, ponieważ blokuje słońce i zanieczyszcza ją z organicznych i nieorganicznych substancji rozpuszczonych, np. jonów amonowych, które mogą, i często uwagi, prowadzą do ogromnych strat ryb. Opcja alternatywna jest użycie systemu mokradeł, takich jak w Weta La Palma. W celu wykorzystania wszystkich dostępnych źródeł żywności w stawie, hodowcom wybiorą gatunki ryb, które zajmują różne miejsca w ekosystemie stawu, np. podajnik filtr, takich jak algi tilapii, odennych podajnika takich jak karp lub sum i zooplanktonu podajnika różne karpie, lub